Ja, Her Armeńczyk, leżałem na stosie trupem przy niebios jasnej błyskawicy. Kaukaz w piorunów się ciągłym rozgłosie odzywał do ech ciemnej okolicy. Niebo zczerniało, ale świeciło się grzmotami, jak wid szatańskiej stolicy. A ja, świecący od ciągłego grzmota, leżałem. Zbroja była na mnie złota. Tymi słowami z poematu Króla, Król Duch czcimy dzisiaj postać Juliusza Słowackiego. Dziś bowiem przypada sto siedemdziesiąta druga rocznica śmierci naszego wieszcza. Urodził się czwartego września tysiąc osiemset dziewiątego roku w Krzemieńcu i był synem Euzebiusza Słowackiego, jednego z nauczycieli w Liceum Krzemienieckim, ale matką jego była Salomea z domu Januszewska, której dziadek jeszcze nosił nazwisko Howanesjan. Dlatego też ochrzczono go w kościele unickim. Wychowywał się w dzieciństwie w Krzemieńcu, a w młodości w Wilnie, ale na wszelkie wakacje przyjeżdżał do wołyńskiego Krzemieńca. Utrwaliło się to w jego wierszach i listach do ukochanej matki. Gdy znalazł się na emigracji, odwiedził Bliski Wschód i tam na Libanie zamieszkał w ormiańskim klasztorze. Przypomniał sobie ormiańskie pochodzenie, zresztą wygląd miał również bardzo ormiański, i rozpoczął swój poemat Król Duch od wspaniałego eposu ormiańskiego o Mherze Ormianinie walczącym z Persami. Wielokrotnie powracał do swojego dziedzictwa ormiańskiego, aczkolwiek próbował się nauczyć języka ormiańskiego, przynajmniej zostały mu litery. Ostatecznie Juliusz Słowacki po powrocie do Paryża uczestniczył w Wiośnie Ludów i zmarł trzeciego kwietnia tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku w Paryżu na rękach Szczęsnego Felińskiego, przyszłego arcybiskupa Warszawy. Dziękuję Państwu za uwagę.